No słuchajcie, fabryka kłamstw w wykonaniu Platformy Obywatelskiej przyspiesza.
Donald Tusk powiedział kiedyś, że Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego. Czy wobec tego w ramach Donald Tusk?
Przepraszam, kto tak powiedział? Nie znam takiej wypowiedzi.
Zobaczcie teraz, o jakiej wypowiedzi Donalda Tuska już pan Nitras nie pamięta.
To jest moje zadanie i ja się wywiążę z tego zadania. Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego.
Zobaczcie, jacy oni są bezczelni.
A chyba była taka wypowiedź.
Nie znam takiej wypowiedzi, nie będę jej komentował.
Czy wobec, czy wobec tego w ramach polskiej prezydencji, pyta nasz słuchacz, rząd będzie się starał o przyspieszenie paktu migracyjnego, tak aby szybciej otrzymać te benefity?
Ale to jest, kłam, to jest kłamliwe pytanie. Po co takie kłamliwe pytania?
Po prostu potrafią w ciągu kilku, kilkunastu tygodni obracać narrację w jedną stronę. Raz,
Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego.
raz w ogóle nie będziemy go musieli wdrażać, raz będziemy musieli wdrażać. W ogóle ich to nie interesuje. Wszystko jest po prostu jedną wielką bujdą, wielkim oszustwem. A niestety smutne fakty są takie, że pakt migracyjny obowiązuje i lada dzień będzie musiał być wdrażany. A to oznacza, że tysiące nielegalnych migrantów trafią do Polski i polskie ulice po prostu przestaną być bezpieczne.